Cześć! 16 gadżetów w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że dotrwacie do końca. Zaczynamy! Masz dość tradycyjnego i normalnego zegarka? Wypróbuj ten. Papierowy zegarek. I wyróżnij się. Urządzenie do noszenia, które wygląda jak opaska papierowa, ale działa jak zwykły zegarek. Jest on wodoodporny, nie to co papier, nawet nagły prysznic mu nie zaszkodzi. Posiada magnetyczny system zapinania. Dostępny jest w bardzo wielu wzorach. Filiżanka, która zaprojektowana jest tak, by można ją było przechylać w dwie strony. Na wewnętrznej ściance znajduje się uchwyt, które wysypujemy herbatę. Po nalaniu do przechylonej filiżanki gorącej wody, sitko z herbacianymi liśćmi znajduje się pod wodą. To uniemożliwia zaparzenie herbaty. Gdy minie optymalny czas zaparzania, wystarczy przechylić naczynie w drugą stronę, unosząc sitko i wyciągając z napoju liście. Znudzony tradycyjną kostką Rubika, ta zapewni nowe doznania. Magiczna kostka muzyczna może nie tylko poprawić zdolności analityczne nastolatków, ale także ćwiczyć ich koordynację ręka-oko i cierpliwość. Z czterema różnymi trybami gry, które pomogą poprawić pamięć, reakcję i zdolność szybkiego myślenia. Zapomniałbym dodać. Już w tę środę na AliExpress wielka wyprzedaż. Zapraszam Was do zakupów z LetyShops, aby oprócz zniżki dostać jeszcze zwrot. Rejestracja jest bardzo szybka i prosta, a rejestrując się z mojego linku dostaniecie konto premium na 7 dni. To oznacza dla Was 30% podwyższony cashback na wszystkie sklepy. Dla osób, które robią zakupy przez telefon, jest aplikacja dostępna w Google Play oraz App Store, która działa w ten sam sposób. Wszystkie linki macie w opisie. Profesjonalny wózek kamerowy do kamer wideo i lustrzanek. Pozwala profesjonalnie poruszać się aparatem w czasie filmowania. W zależności od potrzeby kadru można jeździć po linii prostej oraz zakrętach. Wózek ma skalę na każdej osi skrętu. Można bardzo precyzyjnie ustawić koła na tej samej osi, a potem odtworzyć takie same ujęcia. Świecące balony transparentne LED na patyku. Zestaw składa się z przeźroczystego balona, długiej rurki, zacisku oraz światełek LED, które połączone są z etui na baterię. Oryginalny balon nie jest jednorazowym gadżetem. Po zakończonej zabawie należy delikatnie ściągnąć lampki oraz spompować powietrze z balona, by móc cieszyć się z jego widoku podczas kolejnego przyjęcia.
Plastik termoplastyczny w temperaturze pokojowej ma postać białych, drobnych granulek o zwartej strukturze. Wystarczy jednak nieco gorącej wody, aby produkt w pełni zaprezentował swoje możliwości. Przygotowaną masę można dowolnie formować, rozciągać, wałkować, ugniatać i ciąć według uznania. Ogromną zaletą jest fakt, iż jest to produkt całkowicie nietoksyczny i biodegradowalny. Fontanna solarna. Doskonała dekoracja do oczek wodnych i nie tylko. Można ją także umieścić na przykład w ozdobnym naczyniu wypełnionym wodą. Efekt rozpryskiwanej wody jest imponujący. Fontanna posiada kilka wymiennych końcówek, co pozwala zmieniać kształt wystrzeliwanej wody. Teraz mam przed Wami taki oto gadżet. We fryzjerstwie pomoże wycisnąć stylistom farby, w kosmetyce pasty. Świetnie wspomoże też artystów, pomagając wykorzystać farby w tubkach do ostatnich kropel. No i oczywiście przyda nam się w domu, do wyciskania chociażby pasty do zębów. Symulator do nauki i doskonalenia gry w tenisa ziemnego. Linka mocująca jest połączona z podstawą, która służy jako kotwica, umożliwiając odbiciu się piłki do kolejnego woleja. Fajna zabawka, jeśli chcemy poćwiczyć swoje umiejętności lub po prostu dla tych, którzy nie mają z kim zagrać. Bańko piłka. Takiej piłki jeszcze nie znasz. Wygląda jak bańka, porusza się jak bańka, ale grasz nią jak piłką. Możesz ją kopnąć, uderzyć czy rzucić, odbić. Weź ją na podwórko i zobacz, co potrafi, a na koniec możesz nawet spróbować się na niej położyć. Można ją łatwo napełniać i ponownie używać, tak bez przerwy. Bezdotykowy termometr medyczny posiadający wyświetlacz LED. Dzięki alarmowi wibracyjnemu i wyświetlaczowi widocznemu w ciemności możemy mierzyć temperaturę dzieciom bez ich budzenia. Zasilany jest dwiema bateriami AAA, których brak w zestawie, a całość wystarczy na około 3000 pomiarów. Waży jedynie 90 gramów. Pomiaru możemy dokonywać na czole w odległości do 3 cm. Twoje mięso jest twarde i bez smaku? Możesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu z tym nakłuwaczem i wtryskiwaczem sosów do mięsa. Twoją nową sekretną bronią w kuchni. Po prostu wypełnij go swoim ulubionym sosem, a następnie wstrzyknij w mięso. W międzyczasie ostrza nakłują i zmiękczą mięso, wielokrotnie wzmacniając jego smak.
Niezwykły, magiczny gadżet. Elektroniczny motyl w słoiku. Ożywia wspomnienia i marzenia z dzieciństwa, kiedy wielu z nas biegało z siatką po łące, by złapać motyla, a potem przyglądać mu się godzinami, jak lata w słoiku. Nie każdemu oczywiście udawała się ta sztuka, a ci, którzy mieli szczęście, zazwyczaj humanitarnie wypuszczali motylka na wolność. Trudno, żeby taki gadżet nie wywołał czyjegoś uśmiechu. Nie masz w domu wanny, ale marzysz o kąpieli? Nadmuchiwana wanna, która mieści się w prawie każdej łazience. Bez kosztownego i skomplikowanego remontu. Ma miękkie dno, podobne do maty do jogi. Czyni to ją jeszcze bardziej komfortową niż zwykłe wanny. Bez problemu umieścisz ją we własnej łazience, a nawet w ogrodzie lub na balkonie. Cieszysz się na zbliżający się urlop, a jednocześnie martwisz, że twoich roślin doniczkowych nie będzie miał kto podlać? Te poidełka dla roślin napełnią się wodą poprzez 20-centymetrową rurkę. Po wsadzeniu jej w ziemię woda zaczyna wypływać z dozownika, stopniowo nawadniając podłoże. Kulista część nawadniacza jest szczelna i uniemożliwia wyparowywanie wody. Przypominam jeszcze raz o zwrotach i aplikacji mobilnej, dzięki której zrobicie zakupy z cashbackiem przez telefon. Wszystkie linki są w opisie. To już wszystko na dziś. Słyszymy się oczywiście słyszymy się już niedługo, w każdą środę i w każdą niedzielę.